Halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja z takim szybkim info, tak więc dzisiaj nie pojeździmy, nie pościgamy się. E, dzisiaj troszkę z innej beczki. Dzisiaj chciałbym was zaprosić e, na mój po części autorski projekt Ligi na Rockecie, Ligi w Rocket League. E, myślę, grę każdy z was bardzo dobrze zna i kojarzy. Em, I kurczę, ostatnio zapad- napadła mnie taka znowu zajawka na tą grę. Ponownie zainstalowałem, zacząłem grać i kurczę, e, jakoś tak nie słyszałem o tym, żeby jakiekolwiek ligi były. No nie mówię oczywiście o E S L Pro League, bo jest coś takiego organizowane przez E S L A, ale to na najwyższym poziomie, prawda? Ale tutaj gdzie taka niszowa, mniejsza polska liga, żeby coś się w ogóle działo, e, oprócz tego, że każdy sobie gra sam na rankedach, czy w duo, czy w trio, e, to kurczę, myślałem, że może być fajny sposób e, odpalenia takiej ligi z małą pomocą kilku osób. E, udało się, że tak powiem, to wszystko tutaj zgrać. No i mamy, mamy Facebooka, do którego was zapraszam, Liga na kółkach. Em, to myślę, że jedna z ciekawszych rzeczy, ale od czego trzeba zacząć? Od, trzeba zacząć od tego, że jest postawiony Discord, tak to wszystko ładnie wygląda. Mm, e, tak więc e, zapraszam serdecznie, e, bo, e, że tak powiem, tutaj będzie centrum ligowe. E, Będzie link do Discorda wrzucony w opisie filmu i w opisie filmu macie wszystkie linki, które chwilę przedstawię, czyli regulamin ligi. Cały regulamin jest tutaj widoczny. Jeżeli chcesz sobie przeczytać, zapraszam wejść na Discorda, poczytać, wszystko tu jest odnośnie tego, jak wygląda liga. W skrócie, e, dziesięć zespołów, tak więc miejsca są ograniczone. W momencie, kiedy otworzymy zapisy, pierwsze dziesięć zespołów do osiągnięcia jakby limitu dziesięciu zapisów zamykamy je, więc dziesięć, dziesięć zespołów zapisanych i dziękujemy. Um, chyba że ktoś jeszcze, jakiś zespół przed sezonem zrezygnuje, to jeszcze na chwilę otworzymy zapisy na jedną, dla jednej z drużyn, albo gdzieś tam znajdziemy kogoś. Ale dziesięć drużyn, nie może być więcej, nie może być jakichś, nie wiem, rezerwowych zespołów, bo tak się po prostu nie da. Eee, gramy dwa na dwa, tak więc jeżeli nie macie jeszcze partnera, chcielibyście zagrać, to musicie znaleźć sobie kogoś do duo. E, że tak powiem, my za was tego nie zrobimy, nie jest tak, że możecie zgłosić się samemu i potem poszukać partnera, musicie zgłosić się już od razu w dwójkę. Najlepiej, żeby jeden was zgłosił, jeden z was was zgłosił, po prostu jedna osoba zgłasza dwie osoby. Jest taka możliwość, za chwilę wam pokażę. Tak wygląda regulamin, można się zapoznać. Jest już przygotowana tabela całej ligi tutaj na kółkach, jak widzicie, miejsc tylko można na dziesięć zespołów. Co jak, skrót ostatniej kolejki, tak więc tutaj będą wrzucane wyniki tego, jak zakończyła się ostatnia kolejka. Jako że mamy dziesięć zespołów, to gramy systemem mecz i rewanż, czyli łącznie osiemnaście kolejek, tak, każdy z każdym po dziewięć meczy. E, czyli łącznie wychodzi właśnie osiemnaście kolejek, wszystkie macie tutaj rozpisane. E, numery, numery, bo tu widzicie, macie jakieś numery, możecie nie wiedzieć, nie wiedzieć o co chodzi. E, chodzi w skrócie o to, że um, po tutaj przyjęciu wszystkich drużyn e, po prostu e, ja przeprowadzę krótkie losowanie tego, który zespół ma jaki numer i za te numery powstawiamy już pełne nazwy drużyn, albo raczej skróty ich, e, bo o, do, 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 do tego za chwilę przejdę. Tak więc te numerki oznaczają jakąś pewną drużynę, więc po prostu po otrzymaniu, po, za, po tej fazie zapisów, tak, po tym, kiedy przyjmiemy te dziesięć zespołów, ja wylosuję, która drużyna jest pod jakim numerem i tutaj w to wstawimy właśnie te nazwy, bądź, prawda, tutaj skróty raczej. Tak to wygląda później w miejscach playoffowych, półfinały, mecz o trzecie miejsce, wielki finał i również strefa spadkowa. Są, będą baraże, utrzymanie w lidze, też takie coś mamy przewidziane, wszystko jest w regulaminie, zapraszam. Mamy właśnie Facebooka, no i to, co jest tutaj napisane w poście, zapisy do pierwszego sezonu to już jutro, już dwudziestego piątego, tak, tak, to już jutro, za mniej więcej dobę, nawet już nie całą, o piętnastej otwieram linka do zapisów, bo wygląda tak, to jest tutaj, to jest tutaj, tak wygląda formularz, potrzebujecie mieć nazwę zespołu, skrót, wypisać tutaj niki zawodników, którzy wchodzą w skład takiego zespołu, nick zawodnika rezerwowego, macie odnośnik, jeżeli zespół nie chce zgłosić żadnego rezerwowego, to pomijacie to pytanie, nie jest ono obowiązkowe, jak widzicie, nie ma tej czerwonej kropki przy nim. Profile wasze Steam, musimy mieć was znajomych, mogą, możecie je skrócić, generalnie musimy mieć do, do was, z wami kontakt. Musicie wybrać kapitana zespołu, z waszej dwójki musi być jeden kapitan wybrany, to będzie potrzebne do kontaktu z zespołem. Wasze aktualne rangi, żebyśmy wiedzieli mniej więcej, jaki jest poziom, jaka jest różnica poziomów tego, kto będzie grał. No i czy akceptujecie regulamin. Również tutaj do, przy okazji zapisów link do Discorda, tak więc tutaj też zapraszam serdecznie. Jakbyście chcieli, proszę bardzo, można wbić, tak więc tutaj proszę bardzo, wszystko, wszystko jest. Macie regulamin, terminarz, będą ogłoszenia, odpowiednie linki, tabela i informacja o zapisach na tym kanale, będą one wrzucone, tak więc mam nadzieję, że widzimy się w sobotę o piętnastej na zapisach. Tak jak mówię, warto zajrzeć, warto wejść tutaj w ogóle na Discorda, przejrzeć ten regulamin o tym, jak to wygląda, jak to wszystko funkcjonuje. To tyle ode mnie. Jak coś, to macie sekcję komentarzy, żeby zapytać. Zapraszam serdecznie na Discorda. To tyle ode mnie. Tak więc mam nadzieję, że projekt się spodoba, projekt wypali. To tyle. Mówię, do zobaczenia w pierwszym sezonie Ligi na kółkach. Siema.